3, 2, 1.
Dzień dobry, przedstawiam pływający garaż hangar do cumowania, parkowania łodzi. Garaż pływa na pływakach siatkobetonowych zwieńczonych ramą stalową ocynkowaną ogniowo. Ściany o konstrukcji szkieletowej wykonane z kantówek o przekroju 10 na 10 cm. Wiązary dachowe wykonane z dwóch desek o przekroju 14 na 4 cm i skręcane śrubami M20. Elewacja z desek o grubości 2 cm. Całość wykonana z modrzewia. Na dachu deskowanie, dwa razy hydroizolacja paroprzepuszczalna oraz strzecha w formie płyt z trzciny. Wewnątrz pełna instalacja elektryczna oraz oświetlenie. Hangar zamykany jest bramą o napędzie elektrycznym, sterowaną pilotem. W wejściu loftowe drzwi przesuwne. Dziękuję za obejrzenie prezentacji. O szczegóły proszę pytać telefonicznie. Proszę o udostępnianie tego filmu. Jeszcze raz dzięki. Pozdrawiam. Andrzej Adamiuk.